Cześć! Dzisiaj długo zapowiadany odcinek łuczniczy. Troszkę taniej niż zazwyczaj, gdyż dzisiaj testujemy i oglądamy, jak strzela Buck Trail Pronghorn. Jest to łuk tradycyjny z półką o długości sześćdziesięciu czterech cali, co oznacza, że w swojej grupie jest jeden z najdłuższych łuków. Teoretycznie jest przewidziany dla łuczników nawet o naciągu trzydziestu jeden cali, czyli nawet w granicach dwóch metrów wzrostu. Co ciekawego możemy powiedzieć sobie o tym budżetowym, tradycyjnym łuku? Przede wszystkim kosztuje siedem stów, co przy podwyżce, jaka nas spotkała w zeszłym roku łuków z tej ligi, czyli modeli od Oak Ridge'a i od White Feathera oraz Buck Traila. Myślę, że tak na dobrą sprawę chyba wychodzą z jednej fabryki, bo stylistykę mają niezwykle podobną, różnią się tylko logiem. To oprócz ceny siedem stów, całkiem przyzwoicie, jest to łuk, który ma już w ramionach wkładki z karbonu. To znaczy, że powinien być znacznie szybszy od łuków czysto laminowanych czy laminowano, laminowanych z włóknem szklanym. Tu mamy i drewno, i włókno szklane, i karbon. Tak więc taka całkiem już współczesna konstrukcja, jak na łuk tradycyjny, za całkiem fajne pieniądze. Co jeszcze ciekawego, jest naprawdę bardzo ładnie wykonany. Nie mam żadnych zastrzeżeń co do jakości wykonania, zważywszy nawet na półkę cenową, nie spodziewałbym się absolutnie niczego więcej, a pewnie spodziewałbym się sporo mniej. Bardzo lubię te budżetowe łuki. Sam mam, jak wiecie, dwa. Mam Maidan Shade i mam White Feathera. Tak więc tutaj żadnych zastrzeżeń jakościowych, żadnych odłażących elementów, źle położonej farby. Wszystko fajnie wygląda. Cięciwa flamandzka. Osobiście nie jestem jakimś tam wielkim fanem tych cięciw, ale wygląda bardzo fajnie, jest fajnie zrobiona. Specjalnie dzisiaj nie zakładałem żadnych tłumików na cięciwę, tak więc będzie pewnie trochę głośno. Ale jestem bardzo ciekaw, jak będzie pracował bez żadnych wspomagaczy. Kitki na cięciwie bardzo poprawiają charakterystykę praktycznie każdego łuku tradycyjnego, ale jednocześnie sporo ukrywają, jeżeli chodzi o pracę ramion, o kopnięcie w rękojeść. Tak więc dzisiaj Na goło, tak jak producent go dostarcza. To jest łuk, który jest sprowadzony dla naszego klienta i zanim zostanie odebrany, to miał zostać wstępnie strzelony, sprawdzony i delikatnie przełamany. Jak wiemy, łuki tradycyjne, dobrze jak się odda nich około stu strzałów, to charakterystyka ramion się poprawia. Mamy wersję trzydzieści pięć funtów, więc takie średnie kopyto raczej dla ludzi silniejszych i z pewnym doświadczeniem. Nasz nabywca strzela z łuków, więc trzydzieści pięć funtów nie powinno być dla niego pro-, problemem, a jest też, nie ukrywam, rosłej budowy, więc da sobie z nim radę. Do kompletu też pierwsze spotkanie Skylony Bentwood. Generalnie przy montażu, przy docinaniu powiedziałbym, że są to pomalowane edge z naturalnymi piórkami. Zakładam, że będą latały podobnie. Skręcane groty, karbon, imitacja drewna, więc powinien fajnie współpracować taki produkt, produkt z karbonem, który mamy w łuku. Idę się ustawiać, zrobimy sobie kilka strzałów. Strzelamy intuicyjnie, bez żadnego celowania, tak więc sposób, w jaki ja lubię strzelać z łuków tradycyjnych. Celowniki mam w olimpijskim, mam w bloczku, więc strzelanie z łuków tradycyjnych zostawmy czystej intuicji. Jest w tym masa, masa frajdy i mam nadzieję, że też tego kiedyś spróbujecie. I co za chwilę widzimy się już na stanowisku.
No dobra, postrzelaliśmy trochę. Kończy się dzień, więc co na szybko przychodzi mi do głowy odnośnie feelingu strzelania z pronghorna. Przede wszystkim czuć, że jest to łuk przewidziany dla trochę wyższego strzelca, więc chociażby mój White Feather ma troszkę większą sprężystość ramion, tylko dlatego, że jest po prostu krótszy i w moim naciągu przy metr osiemdziesiąt jeden wzrostu te ramiona pracują moim zdaniem trochę sprawniej, ale ten łuk jest bardzo szybki. Widać w locie strzały, widać w charakterze łuku, że no jest tutaj spora szybkość. Myślę, że jest to głównie związane z karbonem, który jest wlaminowany w ramiona. Co jeszcze? trzydzieści pięć funtów z każdym strzałem stawał się przysłowiowo mniej deskowaty. To znaczy ramiona się zaczęły układać bliżej końcówki, już tak gdzieś po trzydziestu strzałach faktycznie nabrały już, myślę, zbliżonej do normalnej swojej charakterystyki i strzelał się całkiem przyjemnie, mimo trzydziestu pięciu funtów. Nie ciągnie się bardzo ciężko, przyjemnie się naciąga. Dla strzelców z większym wzrostem, myślę, ta deskowatość zacznie się pojawiać bliżej końca naciągu. Taka już niestety specyfika tego typu łuków. Nie wiem, czy było to słychać na filmie, ale myślę, że ja i wszyscy w okolicy słyszeli, że ten łuk bez tłumików jest naprawdę głośny, ale no niestety szybkość zazwyczaj idzie w parze z głośnością, szczególnie w prostszych konstrukcjach, jakimi są łuki tradycyjne. W łukach bloczkowych to już nie jest tak oczywiste. Jednakże tu myślę, bez tłumików, bez kitek z bobrzych ogonów albo syntetycznych, zrobionych z parakordu, myślę, założenie ich zdecydowanie poprawi charakterystykę, wyciszy łuk, zmniejszy też dość wysokie kopnięcie. Łuk ma dużą tendencję do gryzienia w końcowej fazie. Bez mankietu miałem potężne ślady, a i tak czułem, że miejscami bije gdzieś tam po rękach. Tak więc, jeżeli myślicie o łukach tradycyjnych, to na pewno karwasz czy inaczej mankiet będzie waszym najlepszym przyjacielem w tym wypadku. Naprawdę kosztują dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści złotych te pierwsze. Nie oszczędzajcie, jeżeli się to spodoba i będziecie chcieli strzelać tradycyjnie, to wtedy można zainwestować w jakiś fajny, stylowy, skórzany karwasz, ale żeby się nie zrazić, to na początek zdecydowanie jakiś najprostszy ochraniacz przedramienia sugeruję sobie nabyć. Co jeszcze łuku? siedem stów. Dobra cena, zdecydowanie myślę warto. Jeżeli aktualnie nie ma na stanie, White Feathera, czy nie ma na stanie któregoś z dłuższych Oak Ridge'y, a macie akurat metr osiemdziesiąt plus, czyli wy-, wykraczacie pomału poza tą granicę bezpiecznego naciągu dla większości modeli, to Pronghorn jest jak najbardziej na tak. Wykończenie bardzo na tak. Kolorki fajne, mogą się podobać, jeżeli ktoś lubi takie łuki. Feeling strzału, duża prędkość, duża dynamika. Cóż, jeżeli podoba się Wam ten łuk, to śmiało. Śmiało, śmiało, fajna zabawka. Co do strzał, działają, piórka naturalne, nie niszczą się za szybko. Generalnie mimo tego, że każda z nich dzisiaj strzeliła około dziesięć razy, no może nie każda, ale większość strzeliły około dziesięć razy, to piórka ciągle wyglądają jak nowe. Latają względnie prosto. W międzyczasie gdzieś zobaczyłem, że przy układaniu się ramion chyba troszkę za nisko mam siodełko, tak więc one w locie delikatnie falują, ale wychodzą z łuku prosto, nie odbijają się piórkami, naturalne piórka przy takich łukach się lepiej sprawdzają. Fajne wykończenie, nigdzie nie schodzi, pomimo prób tam jakiegoś złapania jakiegoś rantu w macie, żadnych uszkodzeń, żadnych obtarć. Jeżeli jedziemy z karbonem w łuku, to karbonowe ramion, karbonowe strzały od Skylona. Myślę na początek, to wszystko, czego Wam potrzeba. Dzięki, że poświęciliście dzisiejsze kilka minut na zapoznanie się z moją recenzją Buck Trail Pronghorn. I do zobaczenia wkrótce. Cześć.